Nie pogodziłeś się z żoną? Nie, jest jak było. Mam pomysł. Nie chcę już o tym rozmawiać. Nic nie mówię. Wybacz. Okropnie się czuję. Nic dziwnego. A może... Opowiedz mi o Marisie. Musimy gadać o kobietach? Nie wymiguj się. Jak się czujesz? Uparciuch. Sam nie wiem jak. I wszystko jasne. Kocham Marisa, ale mam już dość cierpienia z jej powodu. To nieuniknione. Stawałem na głowie, żeby mi wybaczyła. Uratowałem jej życie, załatwiłem chirurga, Od miesięcy troszczę się o nią, licząc, że wróci do mnie. I nic. Marisa myśli wyłącznie o zemście na Efraimie. A ja mam się usunąć na bok, bo nie ma dla mnie czasu. Nie dźwigam już tego. Marisa nie jest jedyną kobietą na świecie. A ta tu czego? Ładna. Cześć. Mogę? Nie. Chcę cię przeprosić. Idź do diabła. To, co zrobiłaś, było, jak to ładnie ująć, podłe? Bardzo złe. Wiem. Musisz go bardzo kochać. Nie będę się tłumaczyć. Co podać? Nic. Napij się czegoś. Podwójna tekila dla Pani. A dla Pana? Nic. Jak tam weszłaś? Oh, ja Mam swoje sposoby. Ale nie masz serca. Nieprawda. Chyba nie, skoro zraniłaś Lukresję. Dziewczyna sporo już wycierpiała. Mam dość wymówek. Uspokój się, usiądź. Porozmawiajmy. O czym? O czym chcesz? Dobra. Kiedy się ocknąłem, ciebie już nie było. Przysięgam, że cię szukałem. Ale zawsze otaczały mnie płomienie. Dlatego skoczyłem przez ściankę domu. Jak

Następnego ranka przypomniałem sobie, gdzie jest mój brat. I zadzwoniłem do niego. Mieszkam w Guanajuato. Pojechałem po niego i zawiozłem do szpitala. Mixtura Mago przestała już działać, ale podczas badania wykryto jej pozostałości we krwi. Zacząłem cię szukać. Dowiedziałem się, że żyjesz. I przez cały czas śledziłem twoje kroki. Operacje? Kurację. Tato. Aida? Aida? To ty?

Dlaczego? Nasz kraj przeżywa kryzys. Wiem, co władza potrafi zrobić z człowieka. Zmieniła twojego danego. Tak bardzo, że zadaje się z mafią. Dolać pani? Nie. Niech pani taka nie będzie. Jaka? Drętwa i święta?

Wiele razy mówiłem, że panią kocham, ubóstwiam i podziwiam, że jest pani kobietą mojego życia. Wiem, że za mnie prostak, brak mi wykształcenia i kultury. Nie dorastam pani do pięt, ale chcę się poprawić. Pragnę dać pani wszystko, na co pani zasługuje. Jestem kobietą pana życia? Co takiego mam w sobie? Miłości nie da się wytłumaczyć. Jest. I tyle. Chcę panią o coś zapytać. Kocha mnie pani?

Dokończ. Skoro tańczyłam w nocnym klubie, sama to powiedziałaś. Jesteś inteligentna i wykształcona. Czemu więc zdecydowałaś się? Byłam biedna. Mieszkałam z ciotką, która ledwo wiązała koniec z końcem. Miałam 18 lat i mnóstwo marzeń. Chciałam zostać modelką, ale zaproponowano mi tę robotę i nieźle na niej zarobiłam. Związałaś się z menadżerem, który cię wylansował, a Rogelio nakrył was w łóżku. Moje marzenie się ziściło. Jestem sławną modelką, ale straciłaś Rogelia. Coś za coś. Zresztą kto powiedział, że na zawsze mi, amor? Cześć w skarbie? Apa

Jak coś mówię, to z sensem i jedno po drugim. Najpierw początek, potem koniec. Rozumie pani. Nie. Mówię naprawdę sensownie. Rzecz w tym, że. No, że. Że ja. Yo no me remede. Niech pan przestanie. Perdón. Przepraszam. Decía, doña Silvia. Tak. Usted me cae bien. Lubię pana. No, no, más que... Nawet więcej. Usted me simpatiza. Bardzo pana lubię. No, no más eso, Felipe. Jeszcze więcej. Este... Pues sí lo quiero, pues. Kocham pana. Bendito sea Dios. Chwała ci, pani. Bendito sea Dios. Dziękuję. Ubóstwiam panią. A mi mama Mama nie będzie zachwycona. Nie możesz dłużej tu mieszkać. Chcę, żebyś miała wygodne życie, piękne mieszkanie i własny samochód. Małe auto. Co ty na to? Samochód? Isa informował mnie na bieżąco o tym, co dzieje się z Marisą. Wiedziałem o zabiegach i kuracji. A ja w tym czasie nabierałem sił, żeby przejść do Was. Dzwoniłeś wcześniej do Marisy. Słyszała twój głos. Prawdę mówiąc, niewiele pamiętam z ostatnich lat. Wiem tylko, że wyjechałem z San Jose, aby was odnaleźć. Nie mogłem zrozumieć, czemu służba wypędziła mnie z mojego rancha

Tak. Mago mi powiedziała. Me lo dijo. Me lo dijo Mago. Me lo dijo Mago, pero... Nie pamiętam jednak. Kiedy to było? Mówił poco tiempo. Umarła zaraz po twojej rzekomej śmierci. tu Oye, pa. Marisa twierdzi, że widziała Cię dwa razy na ranczu. I una I raz tutaj. Tutaj? No. Niemożliwe. No, no, perdóneme, pero... Pamiętam, że byłem w Lasku Cuspides. Tuż po tym telefonie do ciebie. Ale żeby tutaj? Nie. Przysięgam, że przyjechałem tu po raz pierwszy od tamtego wypadku. Marisa? Marisa nie mogła mnie widzieć. Nie mówmy teraz o tym. Chcę to wyjaśnić. Wiem, ale dajmy mu trochę odpocząć. Dopiero co przyszedł. Nie szkodzi. Co chcesz wiedzieć, kochanie? Co się stało w domku? Czy to prawda, że Efrain chciał was zabić? <grywa> Jutro znowu się wybierzemy. Do widzenia. Hola, ma. Hola, mi Felipe.

Tym razem nie spytam, czy chcesz dołączyć. Nie musisz pytać. Jesteś piękny. Czyżbym miała part?